Cześć, tu Grzesiek Szybieniecki, a to kolejny odcinek PLK w Liczbach, który przygotowuję dla Was razem z Jackiem Mazurkiem. W dzisiejszym materiale pogadamy o przepisie o jednym Polaku. Nie jestem ani zwolennikiem, ani przeciwnikiem przepisu o obowiązkowym Polaku na parkiecie, który funkcjonuje w naszej lidze od wielu lat. To znaczy te minusy, które kiedyś wydawały mi się bardzo ciążące, jeśli chodzi o ten przepis, wcale w rzeczywistości tak ciążące nie są. Tak samo jak i plusy, które można było wyciągać przy okazji tego przepisu, tego programu, trochę można tak to nazwać, nie są tak bardzo znaczące i nie pomagają aż tak bardzo w rozwoju naszych rodzimych zawodników, jak mogłoby się wydawać. To znaczy, oczywiście pewnie w jakimś ujęciu procentowym jest ta obecność polskiego zawodnika taką kwestią, która delikatnie obniża poziom naszej ligi i jednocześnie pewnie w jakimś ujęciu procentowym ta obecność, stała obecność przynajmniej jednego polskiego zawodnika na parkiecie pomaga w rozwoju naszych polskich zawodników. Natomiast to jest moim zdaniem jakiś margines. Przez te ostatnie lata przepis o obowiązkowym jednym Polaku na parkiecie stał się dla mnie trochę taki tożsamy z przepisem o konieczności posiadania w składzie przynajmniej 5-6, umówmy się, połowy polskich zawodników czy zawodników rodzimych. Jeśli chce jakiś zespół zbudować naprawdę mocny skład, to tak czy siak do budowy zespołu musi podejść tak samo, czy jeśli jeden Polak musi być cały czas na boisku, czy jeśli tych Polaków w składzie musi być 5 albo 6. W kontekście budowy składu niekoniecznie to dużo zmienia. Być może jest pewna różnica, jeśli chodzi o kończenie meczów, bo tutaj Polak w przypadku przepisu o jednym Polaku na parkiecie musi za każdym razem być, więc także i w końcówkach, więc no tutaj już 5 zawodników zagranicznych po parkiecie biegać nie może, ale swoją drogą naprawdę jakoś mocno mi to nie przeszkadza i nie uważam, by nasza liga, czy w ogóle były jakieś takie sytuacje, gdzie ewidentnie dużo lepszy zawodnik siedziałby na ławce niż grałby na boisku i jakiś zespół z tego powodu bardzo by cierpiał. Ochrona graczy rodzimych w każdej lidze europejskiej, a może w prawie każdej lidze europejskiej jest czymś normalnym, jest pewną normą i nie możemy się na to za bardzo obrażać. Byłem przeciwnikiem zdecydowanym przepisu o dwóch Polakach na parkiecie. To była kompletna przesada. To bardzo mocno wiązało ręce trenerom, jeśli chodzi o rotację i to rzeczywiście sprawiało, że mocniejsi zawodnicy, zawodnicy zagraniczni musieli siedzieć na ławce w kluczowych momentach spotkań, kiedy to na boisku przebywali Polacy i tutaj można mówić rzeczywiście o pewnej obniżce poziomu. Jednocześnie jestem przeciwnikiem formuły Open, to znaczy, żeby kompletnie naszą ligę otworzyć, niech się dzieje co chce, niech każdy robi co chce, niech sprowadza tutaj 10 Amerykanów i niech oni grają. Też uważam, że to byłoby naprawdę złe. To jak jest teraz, Czyli ten przepis o jednym Polaku na boisku, przepis o przynajmniej, tak to sobie już w skrócie nazwijmy, połowie składu złożonego z polskich zawodników. Uważam, że to jest dobre rozwiązanie i chyba nie ma sensu już tego jakoś za bardzo zmieniać. Każdy się do tego przyzwyczaił i wolałbym, żebyśmy już przy tym jakoś szczególnie nie kombinowali, bo tak jak mówię, nie ma to moim zdaniem już jakiegoś takiego gigantycznego wpływu na to, co się dzieje w off-season, w trakcie budowy składu, a także nie ma to jakiegoś większego wpływu na to, jak wyglądają mecze i rotacje trenerów. Jak w każde lato, tak i teraz mamy rozmowę o tym, że polskich zawodników na rynku jest po prostu za mało. Za mało na wypełnienie tych wszystkich limitów i drużyny z ekstraklasy muszą rzeźbić, muszą łapać się też pewnych absurdów i właśnie o tych absurdach chciałem chwilę dłużej pomówić. Pierwszy taki absurd, czy może delikatny dyskomfort, zwłaszcza dla klubów, to jest to, że za Polaków trzeba po prostu płacić zdecydowanie więcej. Wartość polskich zawodników jest zdecydowanie wyższa niż ta rynkowa. To nie jest przypadek, że polscy zawodnicy wyjeżdżając za granicę muszą schodzić bardzo mocno z pieniędzy, ze swojego wynagrodzenia. To, że mamy na polskim rynku ochronę Polaków, ochronę graczy rodzimych sprawia, że ich kontrakty z automatu muszą być wyższe i są wyższe, bo właśnie ta konkurencja na rynku polskim jest po prostu niewystarczająca. Nie uważam, żeby to było coś złego z punktu widzenia zawodników, że to wykorzystują. Sam pewnie będąc na ich miejscu robiłbym dokładnie to samo, bo każdy z nas chce zarabiać jak najwięcej. Jeśli otoczenie ci sprzyja, to po prostu taką szansę wykorzystujesz. Jednocześnie trzeba popatrzeć też na kluby, które kręcą czasami na to nosem, no bo jednak mogłyby przesunąć pewne środki na zawodników zagranicznych i dzięki temu składy mogłyby być po prostu trochę lepsze. Dochodzimy więc czasami do takich absurdalnych sytuacji, w których polscy zawodnicy, zwłaszcza na pozycjach wysokich, gdzie tam naprawdę nie ma wyboru, wołają absurdalne kwoty i czasami kosztują zdecydowanie więcej niż zawodnik z zagranicy o zdecydowanie większych umiejętnościach. Wydaje mi się, że w ostatnim swoim wywiadzie, tym słynnym, a właściwie chyba do tłumaczeniu do tego wywiadu u Karola Waśka, trener Przemysław Frasunkiewicz mówił, że zawodnicy niemieccy trochę nawet o większej wartości czy o większej jakości kosztują tyle samo, co zawodnicy polscy w naszej PLK, co trochę pokazuje, że ta wycena tych graczy jest rzeczywiście odrealniona, tak to nazwijmy. Mniej więcej wydaje mi się 20-30% do pensji zawodników w Polskiej Lidze Koszykówki jest za to, że macie po prostu polski paszport i to jest rzeczywiście problem tego, że mamy mały wybór na rynku i zawodnicy, którzy mają jakieś doświadczenie, coś prezentują na parkiecie, mogą po prostu żądać zdecydowanie wyższych stawek niż gdyby to było w sytuacji, kiedy by wyjeżdżali chociażby za granicę, czy biliby się o miejsce w klubie zagranicznym. Natomiast trzeba się z tym trochę pogodzić i trzeba próbować robić wszystko, mówię tutaj o klubach, a także i o koszykówce takiej związkowej, by ten wybór był wśród tych graczy po prostu jak największy. Jeśli będzie większa konkurencja, będzie większa podaż, no to po prostu te ceny będą spadały i myślę, że to jest ta kwestia najważniejsza. Przepis o jednym Polaku i właściwie przepis o ochronie graczy rodzimych stwarza też kolejne absurdy, gdzie kluby szukają tych paszportów naprawdę w bardzo egzotycznych krajach i wśród egzotycznych zawodników. Moglibyśmy tutaj wymieniać naprawdę wielu graczy, którzy zostali wynalezieni gdzieś w Stanach Zjednoczonych czy gdziekolwiek indziej, tylko i wyłącznie trafili do Polski dlatego, że mają polski paszport i umieją kozłować piłkę i coś tam rzucić do kosza. Najnowszym przykładem jest gość z Izraela, który grał na zapleczu Ligi Izraelskiej, rozgrywający, który trafił do Spójni, nazwisko Jam, gracz, który nie rokuje w żaden sposób jakkolwiek na to, że będzie znaczącą postacią w polskiej lidze koszykówki i nie ma co się oczekiwać, trafił do niej tylko i wyłącznie dlatego, że posiada polskie obywatelstwo i może grać jako gracz rodzimy. Ja wiem, że on trafia tutaj na tryout, ja rozumiem to wszystko, że Spójnia chce go przetestować, a może on wypali, a może będzie dobrym zawodnikiem, natomiast wszystkie poprzednie tego typu historie kończyły się źle. Sama Spójnia rok temu ściągnęła Marka Kotieno, który potem udał się na zesłanie do pierwszej ligi. MKS Dąbrowa Górnicza sprowadził Santiago Konaszuka, który nie grał w ogóle tak naprawdę w polskiej lidze koszykówki, bo był na nią za słaby. To tylko przykłady z ostatniego roku, a jeszcze wstecz moglibyśmy iść. Kojarzę chociażby Aleksa Olesińskiego z Anwilu Włocławek, który grał jakieś minuty w Anwilu, a teraz słuch po nim zaginął, w ogóle nie wiadomo, czy chłop gra jeszcze w koszykówkę. Szukamy tych paszportów za granicami i uważam, że jest to trochę absurdalne. Dlaczego? Dlatego, że tym samym ograniczamy sobie możliwość gry zawodnikami młodymi. To znaczy, mam takie wrażenie, mam takie przeświadczenie, że prezesi polskich klubów sportowych, dyrektorzy sportowi, trenerzy troszeczkę sami ograniczają sobie tę liczbę, tę listę dostępnych polskich wolnych agentów. Tego lata nie słyszałem, żeby jakikolwiek klub z Polskiej Ligi Koszykówki rozważał zatrudnienie Jakuba Andrzejewskiego czy Krzysztofa Kępy, którzy świetnie prezentują się na mistrzostwach U20, na mistrzostwach Europy, gdzie reprezentacja Polski tak naprawdę, gdyby trochę więcej przytomności na parkiecie zachowała, mogłaby grać być może nawet w finale. <clears throat> Nie słyszałem o tym, aby w jakimkolwiek klubie, no może pojedynczo byśmy znaleźli, ale trochę generalizując, aby jakikolwiek klub starał się wprowadzić jakąś taką politykę, by tych zawodników sobie trochę wychowywać. Nie rozumiem dlatego właśnie ściągania gracza na jeden rok z jakiegoś Izraela, z drugiej ligi izraelskiej, zamiast postawienia na wychowanie sobie jakiegoś zawodnika, zamiast dania szansy 19-latkowi, 20-latkowi, który przejawia jakiś talent i z którego ktoś może być. Sami sobie trochę robimy krzywdę, jeśli chodzi o ten przepis o jednym Polaku i sami sobie robimy krzywdę potem, jeśli chodzi o marudzenie na to, jak wysokie są ceny i jak mały jest na rynku wybór. Uważam, że to trochę jest wina klubów ekstraklasowych, że ten przepływ między zawodnikami z pierwszej ligi a ekstraklasą jest tak mały. Uważam też, że to jest trochę wina klubów z ekstraklasy, że tak mało polskich zawodników, młodych polskich zawodników ma okazję debiutować, czy prezentować, czy szlifować swoje umiejętności w ekstraklasie. Rozumiem wątpliwości, rozumiem, że ci gracze nie są w pewien sposób gotowi na to, żeby rywalizować w ekstraklasie, że oni będą odstawać od reszty drużyny, ale oczekuję jednocześnie, że kluby, które nie grają pierwszego sezonu w ekstraklasie, tylko są w tej ekstraklasie od wielu lat, że będą miały swego rodzaju swoje wnioski, że będą patrzyły dalej w przyszłość, że będą chciały rozwijać zawodników, będą chciały w nich <clears throat> inwestować. Dlatego trochę z optymizmem patrzę na trend podpisywania dłuższych kontraktów z polskimi zawodnikami. Wydaje mi się, że to jest naprawdę ciekawe i fajne i to być może zbuduje trochę większą taką trwałość projektów pewnych, czy pewność, że inwestycja może się w kolejnych latach zwrócić. Za przykład podam tutaj Śląsk Wrocław, który podpisał trzyletni kontrakt z Błażejem Kulikowskim, a wcześniej z Danielem Gołębiowskim. No i co teraz się dzieje? Daniel Gołębiowski pewnie będzie jednym z liderów tej drużyny, a przychodził do Śląska przecież jako zawodnik, który chyba do tego Śląska jeszcze się nie nadawał. Być może podobna sytuacja będzie z Błażejem Kulikowskim i akurat tutaj pod tym względem Śląsk trzeba pochwalić. Apeluję, czy może inaczej, chciałbym trochę powiedzieć i rzucić taką tezę pod dyskusję do całego środowiska, do kibiców, ale też do ludzi, którzy pracują w klubach, żebyśmy trochę może przestali sami sobie tę listę wolnych polskich agentów ograniczać, abyśmy spojrzeli czasami na tych młodych zawodników albo na graczy, którzy naprawdę dobrze prezentują się w pierwszej lidze koszykówki. I ja rozumiem, że pewnie prezesi chcieliby za gracza z pierwszej ligi zapłacić o wiele mniej i że kluby pierwszoligowe, te z czołówki siłą rzeczy płacą za takich zawodników jak, nie wiem, Filip Zegzuła znacznie więcej w pierwszej lidze niż dostałby w ekstraklasie. Natomiast mimo wszystko może warto czasami zainwestować, może nie akurat w Filipa Zegzułę, który jest już zawodnikiem, który chyba zaraz będzie miał 30 lat, ale raczej w graczy, młodych graczy, którzy idą do góry, którzy mają 21, 22, a może nawet mniej lat. Przestańmy sami sobie ograniczać tę listę. Przestańmy się kręcić w kółko wokół graczy typu Igor Wadowski, Graczy, którzy na poziomie pierwszej, na poziomie ekstraklasy niekoniecznie się sprawdzają i którzy powinni zejść do pierwszej ligi, powinni tam szukać minut, a nie mogą zejść do tej pierwszej ligi, bo tak czy siak w jakimś zespole ekstraklasy oni znajdują miejsce. Chciałbym, aby ten przepływ między pierwszą ligą a PLK trochę w końcu się uruchomił i mam głęboką nadzieję, naprawdę bardzo dużą nadzieję, że Mistrzostwa Europy do lat 20, te, na których polska reprezentacja naprawdę tak dobrze się zaprezentowała, otworzy trochę oczy wszystkim klubom z PLK i pokaże, że ci goście naprawdę nie odstają na tle Europy i być może warto podpisać z nimi dwuletnią, trzyletnią umowę i o nich dbać, o nich pielęgnować, a w drugim, trzecim roku swoich kontraktów oni będą mogli znaczyć już coś, jeśli chodzi o pierwszą drużynę. Taką mam nadzieję. Tych absurdów, jeśli chodzi o przepis o obowiązkowym jednym Polaku na parkiecie, znaleźlibyśmy trochę więcej, chociażby sam fakt, że w cenie są zawodnicy z polskim paszportem, czyli zawodnicy naturalizowani. I tutaj można by było też poddać to pod dyskusję, czy tacy gracze powinni w ogóle być liczeni, jeśli chodzi o ten przepis, czy nie, no bo Trefl Sopot z Jeffreyem Grosselem czy Anwil Włocławek z Lukiem Petraskiem siłą rzeczy trochę jedzie na kodach, jeśli chodzi o całą ligę, no ale to już powiedzmy pozostawmy z boku. Niemniej jednak chciałbym też, aby, czy życzyłbym sobie, aby gwarantowanie paszportów, czy gracze naturalizowani też byli jakoś ujęci w jakiś sposób przez przepisy, żebyśmy nie promowali jednak zawodników, czy dawali minut zawodników, czy większych wynagrodzeń w ogóle zawodnikom, którzy nie są wychowani przez nasz system i którzy tak naprawdę w naszym systemie nie zostaną, będą tutaj 3-4 lata i potem sobie wyjadą. Wolałbym bardziej, żebyśmy inwestowali w graczy, którzy rzeczywiście coś po sobie tutaj zostawią i na wiele, wiele lat będą mogli znaczyć o sile tej ligi. Natomiast czy to jest taki absurd, to już może trochę nie będę przesadzał. Absurd to też jest duże słowo. Nie chciałbym, żeby ktokolwiek się tutaj obrażał. Trochę jest to clickbaitowe słowo, nie będę ukrywał. Natomiast zmroziło mnie, czy może trochę bardziej nawet zirytowało to, że koszykarz Jam trafia do Spójni, a ta Spójnia nie była w stanie, czy nie chciała po prostu spojrzeć w kierunku młodych zawodników, którzy mogliby tak naprawdę znaczyć to samo i takie szukanie tych paszportów za granicą bardzo mi się nie podoba i będę piętnował każdą drużynę tak naprawdę, która ściągnie tutaj gracza, który tak naprawdę będzie się zastanawiał, czy grać w koszykówkę, czy nie, czy to jest coś dla niego, czy nie. Wystrzegajmy się przed takimi ruchami. O wiele bardziej wolałbym zobaczyć zawodnika młodego, który popełni nawet kilka błędów, ale umówmy się, ile te błędy mogą kosztować w skali całego sezonu. Jeżeli on będzie grał 10 minut na mecz No ile te błędy mogą kosztować? Naprawdę, to nie jest coś takiego gigantycznego, a być może udałoby się kogoś wychować. Koniec mojego apelu. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie i jak się zapatrujecie w ogóle na przepis o jednym Polaku obowiązkowym na parkiecie i czy podoba wam się to, co chociażby robi Spójnia, czy robiły inne kluby w przeszłości, jak Anwil, jak MKS, które gdzieś tam szukały tych paszportów za granicą polskich korzeni w Argentynie, w Stanach Zjednoczonych i w innych miejscach. Zostawcie lajka, subskrypcję i komentarz pod tym filmem. Bardzo was o to proszę i widzimy się następnym razem.